Cześć, z tej strony Monsun i zapraszam was na 16. odcinek ze Star Wars Jedi Upadły Zakon. Nadal znajdujemy się na planecie Ilum, ale już z niej się wydostajemy.
Bezsensowny opór. Twoje szanse na przeżycie są niskie.
Da?
Bardzo niskie. Cel robi uniki. Nacieram.
Dobra, droid. Droid załatwiony. No, daj się pokonać, kolego. Dobra, jest.
Następny!
Atakujcie go! On nie może!
Dobra. Pokonani, to my wychodzimy stąd.
Przebili się i wezwali wsparcie. Zmierzają tu wszystkie gwiezdne niszczyciele w sektorze. Jeśli dotrą tutaj przed tobą...
Nie przylecieliśmy tutaj, żeby dać się złapać. Zdążę. Sir, mamy towarzystwo.
O, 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 o.
Niech Greez zamknie modliszkę.
No, przecież ściga cię Imperium. Oszalałeś, młody?
Zaufaj mi.
Ufamy. Zamkniemy statek.
Kurde.
BD, potrzebuję pomocy.
No tu już została końcówka.
Hej, BD.
Nie skanujesz ich, kolego? Dobra, my lecimy do modliszki.
Udało się.
Tak. Bez was by mnie tu nie było. Moment.
Jak tam nasze terrarium? No myślę, że mamy chyba wszystko.
Nie teraz, mam robotę.
To gdzie my teraz lecimy?
Hej, na Zeffo nie było czasem ogromnego wraku? Może tam być coś ciekawego?
Nie, my lecimy na Dathomirę.
Dathomira, co?
Czas na pojedynek.
Tak. Jesteś gotów na to wyzwanie.
A co z tobą i Trillą?
Nie wiem, czy w ogóle będę gotowa. Ty wiesz, co musisz zrobić, by zabić psa. Dlatego jestem z ciebie bardzo.
Co ty tak dziwnie chodzisz, Cal? Pijany jesteś?
Pamiętaj, że nie jesteś sama.
Dobra, my sobie tutaj medytację walniemy, odpoczniemy. Dobra, i może już będziemy na Dathomirze.
Siadaj, młody, pora na lądowanie.
Idealna. Idealna pora.
Będzie dobrze. Będzie dobrze.
Zawsze jest dobrze. Dobra. My korzystamy ze skrótu. Omijamy siostry. I lecimy do świątyni.
Miło was było poznać, ale pojedynek na mnie czeka. Uuu, kim ty tam jesteś?
Rzuć mi z tym, Billy!
Zeskanuj. Czyli to byli łowcy. Łowcy głów. Dobra, odpocznij. I lecimy.
Mistrzu,
To błąd, że przybyłeś bez broni.
nie bez broni.
Myślisz, że miecz świetlny czyni cię Jedi?
Nie. Bycie tu. Wspomnienia dręczące mnie od braki. Nie będę od nich uciekać.
Zobaczmy więc, jaką śmierć niesie ci odwaga. Tylko na tyle cię stać? Zginiesz tutaj, jeśli nie będziesz imponujący. Ale czy siła to odpowiedź?
Mistrzu, nigdy nie zapomnę. Ta strata jest częścią mnie. Uszanuję twoje nauczanie i twoją ofiarę.
Pamiętaj, wytrwałość ujawnia ścieżkę.
No i możemy iść dalej.
Przeciwnik! Myślisz, że mi dorównasz? Atakować intruzów! Mam cię! Nie ruszaj się!
Mira woła o twoją krew.
No dawaj. Zeskoczysz na dół, czy... Którędy my mamy iść? Tędy, ale jeszcze bym skoczył właśnie tutaj. Bo tutaj coś może być ukryte.
Nie powinniśmy tu być. To przeklęte miejsce.
Nie bój się. Mamy umowę. Obiecałaś, że nauczysz mnie swojej magii.
Me poległe siostry. Ten człowiek obiecał, że umożliwi nam zemstę, ale tylko jeśli nauczę go naszej magii. Wybaczcie. Muszę wesprzeć Malikosa.
No, dowiadujemy się kilka istotnych rzeczy. No, przeciskaj się.
Więc powróciłeś. Odważny, ale głupi.
Możliwe. Merrin, tak? Jestem Cal Kestis. To, co słyszałaś o Jedi, to kłamstwo.
Tak mówisz, Cal. Malicos też wiele mówił.
Taron Malicos był Jedi, ale kim jest teraz tego? Tego nie wiem.
Wiem za to, że miecz świetlny nie czyni z ciebie Jedi.
Co więc czyni?
Dbaliśmy o pokój. Zdradzili nas ci, których strzegliśmy. Ściga mnie Imperium. Ja mogę być jednym z ostatnich.
Byłam dzieckiem, kiedy nadszedł atak. Wojownik uzbrojony w tę broń zstąpił na nas i zabił mój lud, moje siostry. I zostałam sama wśród ciał. Malicos przybył i obiecał mi zemstę, jeśli w zamian zdradzę nasze sekrety.
Wiem, co to znaczy stracić wszystko. I Malicos niesłusznie to wykorzystał. Nie musimy być wrogami.
Przyda ci się.
Ej, znów zniknęła.
Będę czuwać.
Wynośmy się stąd.
Malicos jest blisko. Możesz zawrócić.
Nie mogę. Stawką jest życie.
Czyje życia?
Niewinnych. Dzieci wrażliwych na moc, które będą mordowane.
Tak jak my.
Przyjacielu, nigdy nie rezygnowałem z pogoni za wiedzą.
No, Merrin, siostra nocy, się do nas trochę przekonała.
Stało się tu coś okropnego.
Jak mogliśmy z nią teraz na spokojnie porozmawiać.
Wielka rzeź. Zabili swoich, bo obiecano im władzę.
Cal Kestis.
To ja.
Malikos.
Witaj w domu. Chcesz zacząć szkolenie? Co w tych ruinach tak nęci, że ryzykujesz?
Też mogę o to spytać.
Drzemie w nich potęga, będąca poza wiedzą Jedi. Ja ją kontroluję. Proponuję ci to samo.
Nic nie rozumiesz. Nie obchodzi mnie potęga. Chcę odbudować zakon.
Odbudować zakon Jedi?
Ty biedny głupcze. To koniec! Jedi upadli na długo przed czystką. Spętani tradycją. Ogłuszeni dawną chwałą. Zaślepieni wieczną wojną.
Możliwe. Ale to nie koniec, Malicos. To nasza szansa. Czegoś się nauczyć. Naprawić wszystkie nasze błędy.
Jedi i nauka. Nie ma dla nich jutra. Jak możesz tego nie widzieć? Czas na coś nowego. Ty i ja. Zbudujemy coś innego. Coś lepszego.
Nie.
Więc Dathomira będzie twoim grobem.
No to dawaj.
Udało ci się.
O kurde.
Bywało gorzej.
Dziadek jesteś.
Potrzebna pomoc!
Za wolno. Mój umysł jest czujny.
O. No dawaj, Malicos.
Nie pokonasz mnie. A ja myślałem, że do mnie dołączysz. Giń, Jedi!
Nie masz praw do Dathomiry. Nie masz praw do naszej magii. Wstań, Calu Kestisie! Jeszcze żyjesz.
Za wolno.
Doskonale, Jedi!
Udało ci się.
Dawaj, dawaj.
Ledwo to poczułem.
O kurde.
Ej, mały!
Nie trafisz mnie! Przyzwoita obrona.
No i po tobie. Myślę. Ja się rozkręcałem z tymi mieczami.
Za wolno.
Chłopie.
Nie pokonasz mnie!
Dobra. Na styk. Na styk.
Co to jest?
Tak jak mówiłeś, Malikosie. Dathomira będzie twym grobem.
Pochowała go żywcem.
Niech tkwi w mroku ze swą tajemnicą, aż zabierze go śmierć.
Pomogłaś mi.
Dathomirę toczył pasożyt. Co tu tak naprawdę robisz, Calu Kestisie?
Budowniczowie grobowca Zeffo stworzyli też obiekt zwany Astrium. Otwiera sanktuarium na innej planecie. W środku jest lista wrażliwych na moc dzieci z całej galaktyki. Ale Imperium też jej szuka.
Jakie imperium?
To Imperium. To, które chce zgładzić wszystkich wrażliwych na moc, by nikt nie mógł się mu przeciwstawić.
Więc niedługo zawita i na Dathomirę. Tak jak wojna. Pomogę ci znaleźć to Astrium.
No dziękuję ci bardzo. Ale my jeszcze... No zobaczcie, ile mieliśmy zdrowia. Dobra. Punkty do umiejętności wydajmy. Tu nic nie możemy. A. To którędy teraz musimy iść? Wychodzi, że tędy.
To miejsce jest.
Przerażające.
Co tam masz, kolego? To jest to.
W końcu to mamy.
To istnieje.
Merrin, to może być klucz do następnego pokolenia Jedi.
Cieszę się z tobą. I twoimi Jedi. Ale nic nie przywróci mego ludu.
Tak. Po czystce byłem sam przez bardzo długo. W ukryciu. Bałem się, że odkryją, kim jestem albo czym jestem.
Co się zmieniło?
Mój dobry przyjaciel kazał mi szukać własnego miejsca w galaktyce.
I posłuchałeś.
Cóż, nie, ale życie zmusza ludzi do działania, nawet wbrew ich woli. I oto jestem. W tym dziwnym miejscu.
Wbrew woli. Dołączę do was.
Poważnie?
Spędziłam lata, czekając na szansę pomszczenia moich sióstr. Dość mam czekania. Chcę walczyć u twego boku. Siostry Nocy i Jedi nie podróżują razem, lecz ocalali. Zmieniamy się.
Tak. Tak, to prawda. Co ty na to, BD? Zgadzam się. Tylko trzeba będzie przekonać moją załogę.
Więc ich przekonamy.
No i zdobyliśmy Astrium. I teraz musimy się udać z powrotem na modliszkę.
No i powrócić na Bogano.
Nie da się przejść.
Już się da.
Podniosłaś też te poprzednie?
Tak. Byłam ciekawa, co zrobisz z Malicosem.
Sprawdzałaś mnie?
Zdałeś. Gratulacje.
Mogę na ciebie liczyć?
My uciekamy.
Sobie radę. Spotkamy się przy statku.
Jasna sprawa. Ja mam tylko taką cichą nadzieję, że twoje już myślałem, że spadłem. Że twoje siostry poszły spać. No, jednak nie poszły. O, tu jednak nic nie ma.
Bidi, zhakujesz to? Wyciągaj to, mały.
Kątem oka zauważyłem.
Przyjrzyjmy się.
Kątem oka. Tak, tak, miło było was poznać. Bardzo miło. No i filmik mamy.
Znalazłeś to.
Wow, wow, a to kto? Co to niby ma znaczyć?
Znaczy, że do was dołączę.
Sir, Greez, to jest Merrin.
Co? Jest wiedźmą, co nie?
Siostrą nocy. Twój lęk jest niepotrzebny.
Bez niej nie znalazłbym Astrium. Pomogła mi z Malicosem. Ufam jej.
A my ufamy tobie. Ty musisz na to zasłużyć.
Niech będzie. Rozgość się. Tylko żeby jej coś nie odbiło.
Witaj na pokładzie.
Lubią cię.
Nie rozumiem, co mówisz.
Nowy sojusznik. No i tak myślę, że tutaj zakończymy nasz odcinek. Dathomira zrobiliśmy na 100%, tak myślę, fabularnie oczywiście. No i teraz musimy się udać na Bogano, żeby otworzyć pierwszą świątynię, którą zwiedziliśmy. No nie tak, tylko tam weszliśmy tak dalej. Więc w takim razie, jeśli materiał Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz komentarz. Zachęcam również do zostawienia subskrypcji na moim kanale, żeby żaden materiał Was nie ominął. Dzięki, że byliście razem ze mną. Na razie.